W świecie pełnym nieustannego ruchu i zmian wszyscy szukamy spokoju i zrozumienia. To naturalne. Jednak często szukamy ich w niewłaściwych miejscach, próbując kontrolować to, co niekontrolowane. W tym filmie przyjrzymy się innemu podejściu. Prostemu, a jednocześnie głębokiemu spojrzeniu na naturę naszego umysłu i świadomości. To, co odkryjemy, może być zaskakujące, ale prawdziwe odpowiedzi często są prostsze, niż się spodziewamy. Sztuka obserwacji. Najważniejszym aspektem rozwoju duchowego jest umiejętność obserwowania własnego umysłu. Nie chodzi tu o kontrolę czy zmianę. To fundamentalne nieporozumienie. Chodzi o bycie świadomym obserwatorem swoich myśli i uczuć. Kiedy siedzimy w ciszy, obserwując aktywność umysłu bez próby jej zmiany czy oceniania, zaczynamy dostrzegać coś niezwykłego. Przestrzeń między nami a naszymi myślami. Ta przestrzeń zawsze tam była, ale rzadko ją dostrzegamy, zbyt zajęci gonitwą myśli i reakcji. Obserwując bez reagowania, bez przywiązania, zaczynamy rozluźniać uścisk, w jakim trzymają nas mentalne wzorce. To jak patrzenie na przepływające chmury. Nie próbujemy ich zatrzymać ani zmienić ich kształtu, po prostu je obserwujemy. To pierwszy krok ku głębszemu zrozumieniu siebie. Nie poprzez analizę czy kontrolę, ale poprzez czystą, nieoceniającą obserwację. Iluzja kontroli i odkrywanie prawdziwego ja. Często myślimy, że jesteśmy kontrolerami swojego życia, ale prawda jest znacznie głębsza. Życie rozwija się naturalnie, jak rzeka płynąca swoim nurtem. To, co nazywamy kontrolą, jest często złudzeniem, próbą narzucenia swojej woli na naturalny bieg wydarzeń. Nasza prawdziwa natura jest znacznie rozleglejsza niż to, z czym zwykle się utożsamiamy. To, co nazywamy ja, związane z ciałem, myślami i emocjami, jest jak kostium, który nosimy. Pod nim kryje się coś znacznie głębszego. Czysta świadomość, która jest świadkiem wszystkich doświadczeń. Ta świadomość nie zmienia się. Nie podlega wahaniom nastrojów czy okoliczności. Jest jak przestrzeń, w której wszystko się pojawia i znika. Dopóki identyfikujemy się wyłącznie z powierzchownym ja, będziemy jak łódź miotana falami. Raz w górę, raz w dół, wiecznie szukająca stabilności w niestabilnym świecie. Zrozumienie tej prawdy nie jest kwestią wiary czy teorii. To coś, co możemy bezpośrednio zobaczyć poprzez uważną obserwację.
To, co nazywamy swoim ja, jest zazwyczaj zbiorem myśli, wspomnień i wyobrażeń o sobie. Ale czy to naprawdę jesteśmy my? Gdy uważnie się temu przyjrzymy, odkrywamy coś zadziwiającego. Za wszystkimi myślami i emocjami istnieje świadomość, która je obserwuje. Ta świadomość jest jak przestrzeń, w której pojawia się całe nasze doświadczenie. Nie jesteś swoimi myślami, tak jak niebo nie jest chmurami. Nie jesteś swoimi emocjami, tak jak ocean nie jest falami. Jesteś tą cichą obecnością, która jest świadkiem wszystkiego. To odkrycie nie jest teoretyczne. Możesz doświadczyć tego bezpośrednio, gdy przestaniesz utożsamiać się z przepływającą treścią swojego umysłu. W tej przestrzeni świadomości nie ma problemów do rozwiązania ani osób, które potrzebują się zmienić. Jest tylko czyste, otwarte doświadczanie tego, co jest. Prawdziwa natura problemów. To, co nazywamy problemami, istnieje głównie w naszych głowach. Są one jak cienie rzucane przez nasze myśli, pragnienia i oczekiwania. Gdy życie nie układa się zgodnie z naszymi wyobrażeniami, umysł natychmiast tworzy problem. Ale czy naprawdę istnieją problemy poza naszymi myślami o nich? Rzeczywistość sama w sobie jest zawsze kompletna, doskonała w swojej naturalnej harmonii. To nasze mentalne etykietki dobre i złe, właściwe i niewłaściwe, tworzą konflikt z tym, co jest. Nie chodzi tu o rezygnację z działania czy obojętność. Chodzi o zobaczenie sytuacji takimi, jakie naprawdę są, bez nakładania na nie warstw mentalnych interpretacji. Gdy przestajemy walczyć z rzeczywistością, odkrywamy głęboki spokój, który był zawsze obecny pod powierzchnią naszych mentalnych zmagań. To nie oznacza, że przestajemy działać czy się rozwijać. Raczej nasze działania wypływają z jasności widzenia, a nie z mentalnego oporu. Medytacja i świadoma obecność. Medytacja nie polega na zmuszaniu umysłu do ciszy czy osiąganiu jakiegoś szczególnego stanu. Jest jak siedzenie nad brzegiem oceanu i obserwowanie fal. Myśli przychodzą i odchodzą, a my po prostu patrzymy. Nie próbujemy zatrzymać fal, bo to niemożliwe. Zamiast tego odkrywamy coś znacznie cenniejszego. Świadomość, która jest świadkiem wszystkich tych ruchów. Gdy medytujesz, nie musisz martwić się, czy robisz to dobrze. Nie ma złych czy dobrych medytacji. Każda chwila świadomej obecności jest medytacją, niezależnie od tego, czy umysł jest spokojny, czy pełen myśli. To jak przestrzeń nieba. Chmury przepływają, ale niebo pozostaje niezmienione, zawsze obecne, zawsze otwarte.
Prawdziwy spokój nie jest czymś, co trzeba osiągnąć, jest naszym naturalnym stanem, często przysłoniętym przez nieustanny ruch myśli. Gdy przestajemy gonić za spokojem, paradoksalnie odkrywamy, że był zawsze tutaj. Można mylnie sądzić, że te nauki dotyczą tylko medytacji czy odosobnienia. Prawda jest taka, że znajdują one najpełniejszy wyraz właśnie w codziennym życiu. Każda chwila jest okazją do praktyki. Gdy prowadzisz samochód, rozmawiasz z kimś czy wykonujesz najprostsze czynności. Nie musisz uciekać w góry czy do klasztoru, by odnaleźć spokój. Prawdziwa cisza nie jest zależna od zewnętrznych warunków. Jest zawsze dostępna jako tło każdego doświadczenia. Nawet w środku miasta, pośród zgiełku i chaosu, możesz pozostać zakorzeniony w tej cichej przestrzeni świadomości. To nie jest kwestia izolacji od życia, ale pełniejszego w nim uczestnictwa. Gdy przestajemy walczyć z tym, co jest, nasze działania stają się bardziej naturalne i skuteczne, wolne od ciężaru mentalnego oporu i napięcia. Świadome doświadczanie emocji. Życie emocjonalne często przypomina wzburzone morze. Czujemy gniew, strach, zazdrość, radość. Fale emocji przepływają przez nas nieustannie. Naturalnym odruchem jest próba kontrolowania tych emocji, tłumienie negatywnych i chwytanie się pozytywnych. Ale to właśnie ta walka tworzy największe cierpienie. Zamiast tego możemy nauczyć się nowego podejścia. Być świadkiem naszych emocji bez próby ich zmiany. Gdy pojawia się gniew, po prostu go obserwujemy. Gdy przychodzi smutek, pozwalamy mu być. To jak otwarcie drzwi zamkniętego pokoju. Świeże powietrze świadomości pozwala emocjom naturalnie przepłynąć. To nie jest łatwe zadanie. Wymaga odwagi, by stanąć twarzą w twarz z tym, co czujemy. Ale gdy przestajemy walczyć z naszymi emocjami, odkrywamy, że mają one swoją mądrość. Są jak posłańcy, niosący ważne informacje o nas samych i naszym stosunku do życia. Pragnienia i wolność. Często myślimy, że nasze cierpienie pochodzi z niespełnionych pragnień. Ale czy samo pragnienie jest problemem? Pragnienie jest naturalną energią życia, siłą napędową naszego istnienia. Problem powstaje, gdy stajemy się niewolnikami naszych pragnień, gdy uzależniamy nasze szczęście od ich spełnienia. Prawdziwa wolność nie polega na pozbyciu się pragnień, to niemożliwe i niepotrzebne. Chodzi raczej o zrozumienie ich natury.
Gdy obserwujemy pragnienia z przestrzeni świadomości, widzimy, że są jak fale na oceanie. Przychodzą i odchodzą. Nie musimy się z nimi utożsamiać ani im ulegać. Ta perspektywa zmienia nasze podejście do życia. Zamiast być sterowanym przez pragnienia, możemy świadomie z nich korzystać, nie tracąc wewnętrznej wolności. To jak surfowanie na falach. Nie walczymy z nimi, ale też nie dajemy się im porwać. Ostateczna prawda. To, co odkrywamy na końcu tej podróży, może być zaskakujące w swojej prostocie. Nigdy nie było niczego do osiągnięcia, nikogo, kto musiałby się zmienić. Wszystkie nasze duchowe poszukiwania, wszystkie próby poprawy siebie były jak szukanie okularów, które cały czas mieliśmy na nosie. Prawda jest taka, że jesteś już tym, czego szukasz. Twoja prawdziwa natura, czysta, spokojna świadomość jest zawsze obecna, zawsze doskonała. To nie jest coś, co trzeba osiągnąć. To nie jest stan, który przychodzi i odchodzi. To podstawa wszystkich stanów, tło wszystkich doświadczeń. Może to brzmieć kontrowersyjnie, szczególnie w świecie, który jest obsesyjnie skupiony na samodoskonaleniu i rozwoju. Ale prawdziwe wyzwolenie nie przychodzi przez dodawanie czegoś do siebie, ale przez rozpoznanie tego, co już jest. Nie przez stanie się kimś lepszym, ale przez zobaczenie iluzji oddzielnego ja, które potrzebuje się poprawić. W tym rozpoznaniu kończy się poszukiwanie. Nie dlatego, że znaleźliśmy coś nowego, ale dlatego, że zobaczyliśmy, że to, czego szukaliśmy, nigdy nie było stracone. To jak przebudzenie ze snu. Wszystkie problemy i zmagania we śnie rozpływają się w świetle przebudzenia.